Bogna Białecka, psycholog, rodzice, co? Fundacja Edukacji Zdrowotnej i Psychoterapii. Postanowiliśmy od dnia dzisiejszego regularnie trzy razy w tygodniu tworzyć materiał pod tytułem pięć minut dobra. Mają być to porady, drobiazgi, które pozwolą nam lepiej radzić sobie z tą trudną sytuacją, w której dzisiaj się wszyscy znaleźliśmy. Zaczynamy od pięciu sposobów na stres. Myślę, coś, co każdemu z nas pomoże. Pierwszy sposób. Hortikuloterapia, zwana też hortiterapią, to jest taki rodzaj terapii wychodzący z założenia, że kontakt z naturą, z zielenią wpływa bardzo dobrze zarówno na nasze zdrowie fizyczne, jak i psychiczne. Wiem, że to może wydawać się nieco ironiczne w sytuacji zamknięcia w czterech ścianach, w której się znaleźliśmy, ale ten kontakt z naturą to może być też kontakt z zielenią w naszym domu. Warto zadbać o swoje rośliny doniczkowe albo zaopatrzyć się w nie na, chociażby w marketach budowlanych, które są jeszcze otwarte. Są też często działy właśnie z roślinami i z doniczkami. Warto to zrobić. Codziennie podlewać te kwiatki, pielęgnować je, patrzeć, jak wzrastają. Bardzo dobrze to na nas wpływa. Drugi sposób. Ćwiczenia fizyczne. W tej chwili absolutnie niezbędną rzeczą, którą każdy z nas powinien robić, są codzienne ćwiczenia fizyczne. Mamy bardzo mało ruchu, jesteśmy zamknięci, musimy wykonywać ćwiczenia tak, żeby pozostać przy zdrowiu psychicznym, ale też fizycznym. Jeżeli zaniedbamy w tej chwili swoje zdrowie, to obniżamy na przykład swoją odporność, co stwarza oczywiste problemy. A zatem codziennie ćwiczmy i tutaj internet może być pomocny, dlatego że są bardzo dobre różne zestawy ćwiczeń łatwych do wykonania, nawet jeżeli mamy niewiele miejsca. Dbajmy o ćwiczenia fizyczne. Trzeci sposób. Zadbaj o sen. To w ogóle jest cały wielki temat na osobny wykład. To, co musimy wiedzieć w tej chwili. Jeżeli jesteśmy w stanie permanentnego stresu, a jesteśmy, zaczynamy mieć bardzo zaburzony sen. Wskutek tego mało w ciągu nocy produkuje się melatoniny, co ma wtórny skutek w postaci tego, że w ciągu dnia serotonina, której poziom jest zależny od wcześniejszego poziomu melatoniny, też jest produkowana w zbyt małych ilościach. Przez co mamy zły nastrój. Melatonina, hormon snu, serotonina, hormon szczęścia. Czyli zadbanie o jak najlepszy sen jest, powinno być dla nas w tej chwili priorytetem. Jak dbać o dobry sen? Przede wszystkim przewietrzyć, zdecydowanie przewietrzyć pokój przed spaniem. Druga rzecz, unikać kontaktu z ekranem co najmniej na godzinę przed snem, najlepiej na dwie godziny, ponieważ to bardzo, bardzo mocno zaburza wydzielanie melatoniny i zaburza mocny sen.
Co robić? Co robić przez te dwie godziny przed snem, jak już nie wpatrujemy się w ekrany, w komórkę, czy nie oglądamy filmów? W tym momencie czytanie książek, rozmowy, rozmowy z dziećmi, czytanie bajek, haftowanie, wyszywanie, malowanie, słuchanie muzyki przy przyciemnionym świetle czy przy e, zapalonych świeczkach. Ka- jesteśmy w stanie wymyśleć sobie bardzo sympatyczne, relaksujące zajęcia na tą ostatnią godzinę przed snem, a jest to kluczowe, jest to bardzo ważne w tej chwili. Czwarta rzecz, humor. Niezwykle dobrą rzeczą jest dla nas, jeżeli staramy się znaleźć pozytywne czy zabawne rzeczy w, wokół siebie. Nie muszą one dotyczyć naszej sytuacji aktualnej. Może być to po prostu czytanie zabawnych książek, oglądanie komedii, czy też poszukiwanie fajnych, śmiesznych memów, historyjek, anegdotek, takich pozytywnych, śmiesznych rzeczywiście. Śmiech to zdrowie to nie jest tylko frazes. Natomiast czasami jest możliwość znalezienia czegoś zabawnego nawet w takich trudnych rzeczach nas otaczających. Dzisiaj na przykład w oficjalnych zaleceniach naszego rządu znalazłam odpowiedź na pytanie, czy można iść do lasu, skoro nie można iść do parku. I odpowiedź, że ostatnie doświadczenia pokazują, że lasy to niestety miejsca, w których dochodzi do gromadzenia się wielu osób, w tym samym zwiększa szanse na zakażenie. I teraz wyobraźcie sobie właśnie tą sytuację. Lasy, ogromne, niezamieszkane przestrzenie pokryte drzewami, i w których żyją ptaki i tak dalej, które stanowią miejsca, w których jakieś dzikie tłumy się gromadzą. Ktoś mi tłumaczył, że to nie chodzi tyle o las, co o jakieś miejsca parkingowe dookoła, no ale jest to zdecydowana paranoja. Przepraszam bardzo za moją osobistą opinię. Natomiast w odpowiedzi na ten cytat moja koleżanka natychmiast wpisała, no tak, że drzewa rzeczywiście ostatnio strasznie kaszlały. Więc ym, znajdywanie kawałków y, y, radości czy kawałków zabawnych, nawet w trudnych naszych doświadczeniach, bardzo pomocne dla zachowania zdrowia psychicznego. I ostatnia rzecz. Zrób codziennie coś pozytywnego, zupełnie niezwiązanego z tym, co nas otacza. Bo to, co wielu osobom przychodzi najbardziej do głowy, to jest, że nie wiem, będę szyć teraz maseczki te dla szpitali i tak dalej. Nie, coś też, to, to możesz robić swoją drogą, ale zrób coś pozytywnego, w ogóle niezwiązanego z aktualną sytuacją. Posprzątaj książki, wprowadź ład w książkach, tak? Powiedz coś miłego domownikom. Zadzwoń do przyjaciółki, z którą dawno nie rozmawiałaś, wysłuchaj jej, no tak? Tego typu rzeczy. Posadź właśnie nowy kwiatek i o niego zadbaj. Codziennie zrób coś pozytywnego, codziennie zrób te pięć minut dobra i y, dzięki temu jesteśmy w stanie w lepszym y, stanie psychicznym przetrwać przez te trudne dla nas wszystkich czasy. Bardzo dziękuję za uwagę i ufam, że coś z tego się naprawdę okaże inspirujące.